Halo, halo, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Mist. Wracam do Was z kolejnym repem z naszej Warhammerowej ligi. No i tym razem mamy mecz pomiędzy Alkragiem, który będzie grał dla nas Skavenami, a Karlosem osiemdziesiąt siedem. No i kurczę, Karlosa już dawno chyba nie, nie, tego nie komentowałem i ten mecz na pewno będzie fajny. Ja powiem tak, przyznam się, na, jeszcze go nie oglądałem, to wszystko zrobione w locie standardowo, ale znając Karlosa to będzie dobry mecz, to będzie dobry mecz. I mamy chyba Karlosa, który będzie grał Krasnoludy dla nas, i mamy Alkraga, który zagra dla nas Skaveny. Zacznijmy może od Alkraga, bo tu widzimy, że już się dużo dzieje, to ja sobie zatrzymałem to wszystko. I mamy tak, slave'y na pierwszej linii sztuk raz, dwa, trzy sztuki, chyba trzy sztuki, tak. Jeszcze, nie, z tyłu jeszcze są dwie, czyli łącznie pięć, pięć sztuk slave'ów, dwa razy klan raty, to jest główna linia Skavena, dwa razy Ratling na froncie, jedne Giselle, mamy tego Plague Priesta na, na, na tym dzwonku, czy tam na Plague Furnace, nie wiem jak to się nazywa, to jest chyba Plague Furnace. Mamy Vermintide'a i Pestilence Breath, tak? Pestilence Birth, tak, czyli przyzwanie Plague Monków, Vermintide i jeszcze Pestilence Breath też jest, czyli ten jeszcze Breathik też. Raz Rat Ogry, to tak trochę tutaj ubogo, ale to chyba rozumiem intencję. Dwa razy Doomflyery, w tym raz Dwarfling Menace, czyli ten rorowy. Lordem jest War, Warplock Master, to nie jest Liquid, czyli ten zwykły, generyczny koleś na Doomwheelu. Na Doomwheelu. I jeszcze w głębokim Vanguardzie mamy ustawionych Deathrunnerów. W ogóle ten Vanguard Deathrunnerów tutaj to on jest okrutnie słaby na tej mapie, bo zanim on dobiegnie, to dużo czasu mija. To tak, tak, taka moja podpowiedź. A druga moja podpowiedź jest taka, że póki co wydaje mi się, że jest bug w grze. Jak bierzemy po prostu yy, Warplocka, patrzcie sobie, Warplocka Mastera, on jest na Doomwheelu i on w ogóle nie wywołuje strachu ani terroru, a każdy Doomwheel to powinien robić, tak? Więc to jest chyba bug, więc taka podpowiedź, jak, jak gramy jakiegoś lorda, to lepiej weźmy Ikita, bo on wtedy jest, że tak powiem, standardowy z tym, co powinien mieć, a Warplock jest troszeczkę, yy, no, po prostu troszeczkę nie działa, może tak to powiem. A co ma Karlos? Karlos ma tak, na Vanguardzie edukatorzy z książeczkami sztuk dwie. Pierwsza linia yy, to są chyba zwykli, a nie, Longbeardzi, Longbeardzi sztuk cztery czy pięć? pięć. pięć razy Longbeardzi. Lordem tego cyrku jest zwykły Runelord z, z wszystkimi runami pancerz, negacja i Ratten Ruin. Z tyłu dużo strzelców, rangerzy sztuk cztery. Bardzo dużo strzelców. czterech rangerów, dodatkowo cztery kanony krasnoludzkie i do bronienia tego wszystkiego dwa razy slayerzy. No, taki dosyć pokaźny kontyngent. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No widzimy, że edukatorzy tutaj edukują się Warpstone'em. Tak okrutnie.
No i źle, źle, źle. Tutaj znaczy, źle to wygląda na zasadzie że dla, dla tych edukatorów, tak? Oni tutaj za dużo sobie nie pożyją. Patrzcie, o jest, jest to jakieś sito z nich zostało. No ale plus jest taki, że po prostu y, armaty mają czas, żeby tak wyciągnąć tutaj te Jezzaile, wyciągnąć sobie na przykład tego gościa na, na tym Trat Ogry. No dosyć ciekawie. I to w ogóle, a drudzy edukatorzy zostali przejechani przez motory. No.
Do not shame your ancestors.
Czyli w skrócie y, tutaj po prostu jednostka edukacyjna od Karlosa została całkowicie odepchnięta. Widać, że skaweny nie chcą przyjmować wiedzy. <laughs> Stwierdzili, że nie będą się tutaj tyrać jakimiś tam w ziemi, nie będą kopać jakichś kamieni. Po co im to? Oni po prostu chcą w tej ziemi żyć i tam sobie, nie wiem, między sobą się mordować i tak dalej. No armaty, armaty pozbywają się Warcloak Jezzaili. No póki co dosyć dobrze im idzie, już połowa teamu została wyrżnięta. No i teraz mamy tak, teraz mamy dużo rangerów, którzy powinni właśnie fokusować te motorki, albo właśnie, albo lorda nawet. I będzie ciężko. Widzimy, że tutaj ten cały Vanguard, czyli Deathrunerzy, no dosyć szybko jednak przybiegli, tak? Trochę tutaj myślałem, że dłużej im to zejdzie. I z racji tego, że ta jednostka jest niewidzialna, znaczy już pewnie jest widzialna, to ciężko na nią zareagować i po prostu zaraz pierwsze armaty padną i jak pójdzie dobry swipe, to może nawet trzy, chociaż widzimy, że Karlos już tutaj bardzo dobrze reaguje, już Rudzi biegną. Rudzi biegną i mamy starcie, szczury ninja kontra Rudzi, no tragedia. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Widzimy, że tak, że Rangersi nie za bardzo potrafią sobie znaleźć miejsce, żeby coś tutaj zdziałać. Oni powinni się w ogóle porozdzielać i moim zdaniem i właśnie, i sfokusować te weapon teamy. Weapon teamy sto czterdzieści pięć zasięgu, bardzo dobre obrażenia, Rangerzy sto sześćdziesiąt zasięgu i też dobre obrażenia. Oni są właśnie Rangerzy bardzo dobrzy do pozbywania się takich leszczy. Do pozbywania się takich leszczy z karabinem maszynowym i widzimy, że właśnie to zostało wykonane, czyli mamy plus na stronę Karlosa. No, Deathrunerzy kontra, yy, kontra Slayerzy. Wydaje mi się, że Deathrunerzy wygrają, tak, w takim grindzie, bo jest po prostu ich więcej, tak? Jest chyba, ile to ich jest? siedemdziesiąt pięć. No jest piętnastu więcej. No, to piętnaście gości więcej to chyba zrobi różnicę. No, tutaj w międzyczasie armaty pozbyły się praktycznie całkowicie Jezzaili. To, co chcę w ogóle dodać, i moim zdaniem, jak mieliśmy trzy armaty, najważniejsze, żeby w takiej sytuacji pozbyć się tego gościa, który przywołuje, czyli tego Plague Priesta. Kurczę, te całe, te wszystkie Vermintidy, te Plague Monki, które będą wyłazić z niego, że tak powiem, to jest, to jest duże utrapienie dla krasnoluda, więc pozbycie się czarów, tych przyzywających, jest bardzo ważne, tak jest moje zdanie, jest bardzo ważne. W drugiej kolejności właśnie sfokusowałbym właśnie do, na przykład Doomwheela. Te Jezzaile spoko, fajnie to jest, bo na przykład nie mogą nam strzelać po naszych jednostkach, no ale kurczę, nie oszukujmy się tam, one prawdopodobnie byłyby sfokusowane właśnie na armatach, czyli po prostu Jezzaile byłyby w armaty, a armaty by zabijały wszystkie inne rzeczy w międzyczasie.
No i co widzimy? Co widzimy? Krasnoludy jakoś tu sobie tam, jakoś sobie radzą na tym froncie, ale nie za bardzo sobie radzą właśnie ci, patrzcie, właśnie tutaj co mówiłem to, ci rangerzy. Mamy przyzwanie klanratów, no i klanraty teraz w ogóle ładunki edukacyjne poszły też troszeczkę na naszych. No i w takim blobie to wszystko jest, że można to wszystko tutaj związać i zacząć się bić. Motorki, motorki bardzo ładnie cały czas są mikrowane, trzy sztuki są tu, trzy sztuki są tu, Doomwheel też jeszcze prawie cały jest zdrowy, więc wszystko cały czas działa tak jak powinno. Mimo tutaj, że cały czas tego, że cały czas slayerzy to wszystko gonią, no to bardzo dobrze radzi sobie tutaj Alkrag. Alkrag sobie bardzo ładnie radzi, tutaj mikruje to wszystko. No i właśnie, klanraty, jedne klanraty odprowadzają kusze, drugie klanraty biją dwie kusze tutaj związały. Mamy jednych kuszników, którzy nie za bardzo wiedzą, co mają zrobić, oni powinni się skupić i pomóc kolegom. Gdzie są motorki? Motorki tutaj chyba zostały złapane przez Rudych i Doomwheel. No trochę, nie, motorki tam odjechały, a Doomwheel został właśnie złapany. W tej sytuacji ja w ogóle właśnie taka, o, moja podpowiedź, ja osobiście lubię to fajnie robi, robić, że jak widzicie, że na przykład ktoś gdzieś tu przyjeżdża tak blisko strasznie Doomwheelem i on mówi, dobra, wjedę sobie na przykład w tych slayerów i szybko ucieknę, to w tej sytuacji idealna jest ta runa do spowalniania, tak? Ta cała Master Rapid Ruin, nie wiem jak tam się nazywa dokładnie, chyba tak. Bo mamy spowolnienie gdzieś tam z pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent i nagle jest sytuacja, że ktoś sobie myśli, o kurde, dobra, wyjadę sobie tym, bo wiadomo, bo jestem szybszy, a tu mamy spowolnienie i te krasnale są szybsze. I pierwsze co robimy, to próbujemy otoczyć tego gościa dookoła i robimy tak jakby taką kanapkę na nim i mamy G G na, na lordzie na przykład. Widzimy, że właśnie chyba armaty sfokusowały tego Plague Priesta, bo wreszcie to się wysypuje. No tutaj się ustabilizowało, ustabilizowało się na tyle krasnoluda. Summon został otwarty, na zasadzie otwarty, w sensie, że zniknął. No i tak, armaty fokusują wózek. Bardzo dobrze. Plague Monkey zostały przyzwane, klanraty zostały przyzwane, ale to przed tym można uciec i to wyparuje. To jest w ogóle teraz taki minus tych summonów. Kusznicy poradzą sobie z tymi weapon teamami, które, weapon teamem, który się tam wrócił. A gdzie jest reszta? Gdzie jest reszta? Trochę Longbeardów gdzieś tu biega na froncie, tu jest dwudziestu, tu jest więcej, tu jest trzydziestu. Gdzieś jeszcze coś żyje? Tam jeszcze żyje paru. czterdziestu. Nie fokusować tego z armaty. To błąd. Oni się rozpadną i tak za jakieś kilka sekund. Patrzcie, widzicie? Zaraz się jeszcze wysypią drudzy. trzy, dwa, jeden, pyk. Wszyscy umarli. Sfokusować rat ogry. Sfokusować rat ogry. Sfokusować lorda. Sfokusować motor. Wydaje mi się, że jednak tutaj teraz już Karlos ma przewagę, tak? Nie za bardzo jest jak tutaj dojść do tej armaty. No ten wózek wrócił się, to jest niebezpiecznie, bo może tutaj dojechać i coś wyczarować.
Ale Lord, Lord, mm, Warplock Master został całkowicie tutaj ostrzelany, już ucieka. No, weapon teamy sobie tutaj zgrabnie radzą. Kurczę, mi się wydaje, że jednak jest plus jeszcze na stronę tutaj właśnie krasnoluda, tylko z tego względu, że ci wszyscy krasnoludcy strzelcy no dosyć dobre statystyki mają. Oni mają tam na przykład dziewiętnaście dwadzieścia osiem, to jest dosyć dużo, to dosyć dużo. Nie są jakieś tam zwykli łucznicy imperialni, czy tam kusznicy, którzy nic nie robią, jak już nie mają, jak nie strzelają. Ci tam całkiem dobrze się biją nawet w rękę. Gdzie tutaj mamy? Lord został sfokusowany, tu gdzieś jeszcze właśnie teraz no, lecą. O Jezus, o Jezus, wózek dostał, wózek dostał. Rozpadły się biedne szczury, tu gdzieś tam się wracają żołnierze. No mamy Lorda, my chyba mamy całego Lorda i to tutaj wszystko zaważy. Patrzcie, nasz Rune Lord gdzieś sobie biegnie do przodu, jest teraz sfokusowany przez te weapon teamy. Świeci się magicznie. Szarża, szarża. Ale i chyba wszystko będzie się wysypywać powoli Skavenowi, czy nie. Mam jeszcze motory, kurczę, trzy motory, sześć motorów jeszcze jest, to dosyć dużo, kurde. Teraz ogry, kurczę, czemu teraz ogry? Pozbyć się tych ratogrów, jeszcze jest jedenaście, to jest dużo. Tak w ogóle te wszystkie skaweńskie jednostki, to takie najdroższe, jeszcze cały czas żyją, to niebezpiecznie trochę. Ile mamy slayerów? Slayerów mamy dwadzieścia, to nie za dużo. I longbeardów mamy sześćdziesiąt, to już jest dużo. Czy mamy jeszcze ilu skawenów? dwieście na dwieście tak na oko. Tylko że w tym to jeszcze jest tutaj ze dwustu slave'ów. I teraz co armata robi? Armata pierwsze co zrobiła, to sfokusowała ten motorek i go tu zaraz chyba wystraszy. No dosyć dobry cel. Chociaż ja osobiście pierwsze co bym zrobił, to sfokusował rad ogry. Dlaczego? Po pierwsze, bo to też jest duży cel, więc się opłaca. Po drugie, nie ryzykowalibyśmy, że dostaniemy friendly fire, czyli po prostu longbeardy nasze by dostały gdzieś tak z tej kuli armatniej, bo wiedzieliśmy, że tutaj ta sytuacja była. Nasz lord po prostu gdzieś się zapędził. Gdzie jest, gdzie jest nasz lord? Bije się z motorami, bije się z motorami i bije się z, yy, z rotogrami za chwilę. No i taka trochę niebezpieczna sytuacja, ale wydaje mi się, że ten krasnoludzki lord jest na tyle mm, opancerzony i, i dobry jest w defensywie, że sobie tutaj poradzi. Może przyspieszę, bo za dużo tu się nie będzie działo pewnie. Tutaj po prostu krasnoludy muszą się zebrać w jedną kubkę i, i wszystko tutaj przejechać. Widzimy, że lord się broni, runa do pancerza i zaraz będzie koniec, tak? Zaraz będzie koniec. Tak, już wszystko tu mruga. I G G. I G G, panowie. To już powinno pouciekać teraz z kamerą. Wszystko. Halo, halo, ratogry, uciekajcie. Tak nie może być. Krasnoludy sobie idą do przodu. Tu gdzieś jeszcze jakieś widzę, klan raty biją z naszymi longbeardami. Na tyle mamy czterech slayerów do obstawy.
No i kurde. Jeszcze to się trzyma dosyć długo. No ja, ja liczyłem, że to będzie skończone, ale widzimy, że jeszcze, jeszcze coś tutaj próbuje zdziałać. Slayerzy już tylko dziewięciu zostało. No nie wiem, może to jeszcze wyciągnie, kurczę, tutaj Alkrag, czy nie? No ten Lord nie ma za dużo, ma tylko tysiąc H P. No pasek się wyrównuje. Powiem wam tak, robi się niebezpiecznie teraz. Sfokusować na początku rad ogry z kusz, bo one są łatwiejsze do trafienia. Taka podpowiedź. No, pięćset H P. O kurde, to jeszcze może tutaj zostać wyciągnięte przed tego. Patrzcie, Lord został zabity. Strzały się skończyły. No i jest niebezpiecznie, jest niebezpiecznie, panowie. Motor gdzieś tu się wbił w tą gromadę krasnoludów. No i widzimy, że po prostu odizolowanie tego Lorda Krasnoludzkiego to nie był zbyt dobry pomysł. No i chyba tutaj wygrają jeszcze te skaweny, tak? Bo ja widzę, że tych motorów jeszcze całkiem jest dużo. Mamy ile tych motorów? Tu są dwa i tu są dwa. Tu są trzy. Hmm. Widzimy, że właśnie rad ogry zostały odprowadzone. Czyżby, czyżby Doomflyery miały to wygrać? Ale by to był kurczę comeback. No, Krasnolud już robi to, co powinien, czyli po prostu robi sobie takiego defensywnego boksa. O nie, niestety motory się wysypały. O niestety, chyba nie, chyba nie będzie pisane wygrać Krasnoludowi, znaczy Skavenowi. <coughs> Przepraszam. Zostały nam ostatnie dwa motory skaweńskie kontra Chmara Krasnali. Jeszcze zostało stu sześćdziesięciu, no chyba tylu nie przejedzie. No i co tu zostało? No teraz on tutaj będzie przyjeżdżał to co może, ale to za dużo tego wszystkiego jest. No gdzieś tu te załogi. No te załogi wbrew pozorom teraz nawet są potrzebne, bo choć robią jako taki fodder i przyjmują ten damage szarży. No i jeżeli nie będzie masrautu, no to Skaven po prostu nie ma szans. Tak jest moje zdanie, ale zobaczymy, zobaczymy. No przyspieszamy, przyspieszamy, bo kurczę, niby nic się nie dzieje. Mamy cały czas tylko wyjeżdżanie i wjeżdżanie motorem. Gdzieś jakieś, no nie wiem, ten motor całkiem dobrze sobie tu radzi. Widzimy, że sobie gdzieś tam przejeżdża. Mm, w ogóle powiem tak, trochę w tej sytuacji to jest naginanie zasad, tak? Bo mamy dosłownie ostatnią jednostkę i w kółko robimy cycle charging, tak? Tak nie powinno się robić, jeżeli ktoś chce być fair play, ale to już, to już na marginesie do ciebie, Alkar, Alkrak. Wiadomo, sytuacja była po to, żeby wygrać, ale no, moim zdaniem to było trochę naginanie. Co nie zmienia faktu, że gratulacje, wygrana jeden zero, chociaż na końcu trochę mówię, ja osobiście w takich sytuacjach jestem trochę zły na przeciwnika, który tam stara się coś takiego zrobić. No, jak to niektórzy tutaj już był, powiem tak, nie chcę zaczynać tego tematu, bo już była kilkakrotnie ta dyskusja, cytując tutaj Hadwara czy kogoś, jeżeli nie wypijesz się tam tych jednostek, które tak mogą robić, no to jest nasza wina, no ja tam trochę się z tym nie zgadzam, ale rozumiem to, że tak powiem, ten argument, więc niech będzie. No i dobra, powiem tak, ciekawy comeback ze strony, a nie Carlos, to był Carlos, o Jezus, po, przepraszam, tutaj oskarżam kogoś niepotrzebnie. O nie, Carlos, to ty byłeś z Skavenami, czyli Carlos, gratulacje za wygranie jeden zero i za abuse tego, abuse wykorzystania Cycle Charge'a. <laughs> O kurczę. To nie zmienia faktu, że bitwa była naprawdę przednia, poza, poza tym kilkoma tam minutami na końcu. Czyli mamy jeden zero dla Karlosa i przechodzimy do bitwy numer dwa. Do bitwy numer dwa. E, mamy tak, teraz mamy Alkraga na Skavenach i teraz mamy Karlosa na wampirach. I o kurde, pierwszy raz widzę Helmana Ghorsta w bitwie takiej powiedzmy, yy, no nie że rankingowej, ale yy, no takiej powiedzmy o coś, tak? To nie jest jakiś zwykły, szybki mecz, tylko o stawkę teoretycznie o jakieś punkty w turnieju. Mapa Bonechill, nie wiem czy w ogóle te mapy z przewężeniem są dozwolone, ale to też. Jeżeli przeciwnik nie miał problemu, to ja też nie widzę problemu. Bo jest zasada taka, że, że mapy sobie każdy tam dobiera takie, jakie chce, tak? Jeżeli po prostu przeciwnik nie ma problemu z takimi mapami, to raczej nie powinno być. Ale moim zdaniem to troszeczkę ogranicza, tak? Ogranicza tutaj yy, to wszystko. Dobra, przechodzimy do buildów. I mamy teraz tak. Teraz mamy Alkraga na Skavenach. Poprzednio w ogóle totalnie mi się to wszystko myliło, więc kurde, przepraszam bardzo. To tak, no widzicie, ja to zapominam. Włączam replaya i po prostu nie wiem, kto kim gra. Teraz mamy Alkraga jako Skaveny i mamy tak. Giselle sztuk dwie chyba widzę, czy są trzy? Dwie, w tym raz rorowe. Pierwsza linia, klan Raty, sztuk cztery. Sztuk cztery. Plague Claw Catapult sztuk dwie. Jedne Storm Verminy z Halabardą, Plague Monk Sensor też jedne, Rat Ogry i Ikit Claw na, na niczym z buta. I jeszcze mamy tutaj właśnie szczury tego, szczury Jedi widziałem. Tu są Vulcan Tail Slashers, czyli nasz rolowy oddział. Fajnie to wszystko wygląda, te głupie szczurki. Weapon T. A nie, to są nie są Giselle, to są Ratlingi jedne. Ratlingi i jedne Giselle terrorowe, czyli Nati Bubo Sharpshooters. No, ciekawy, ciekawy zestaw. A co mamy u Karlosa? U Karlosa mamy, o Jezus, okrutny Air Force. Widzimy, że mamy tak raz, dwa, trzy razy, trzy razy um, Vargheisty, w tym raz Devils of the Schwarzhafen, czyli ten rorowy oddział, w ogóle fajnie wyglądają, zobaczcie sobie. No super, super ta jednostka jest naprawdę pięknie, pięknie wykonany model. Trzy razy zwykłe baty na górze. Dodatkowo mamy tak, Graveguardy sztuk dwie, sztuk dwie. Mamy tak, Nekromantę z przyzwaniem zombiaczków, Helmana Ghorsta z, tu widzę, że ma przyzwanie, nie ma, bardzo dobrze. Ma tylko, widzę, inwokację, Wind of Death i powinien mieć jeszcze przyzwanie tego, jak to się nazywa. Przyzwanie Graveguardów jest Awake from the Grave. W ogóle nie widzimy tego czaru i w ogóle nawet większość graczy pewnie nie jest świadoma, <laughs> że jest coś takiego jak przyzwanie Graveguardów. Jest coś takiego i ma to Wampirze Lord pod imieniem Helman Ghorst. Może sobie dwa razy przyzwać Graveguardy, te zwykłe. Te zwykłe z mieczem i tarczą, czyli te czerwone. Czyli dwa razy możemy to zrobić. A jeżeli będziemy overcastować, to nie przyzywamy jednostki, tylko przyzywamy tego chyba White Kinga, tak? Tego bohatera, tego kościotrupa.
No i jeszcze widzimy na froncie, mamy tutaj sobie jedzie Mortis Engine. Czyli taki... A tu jeszcze coś mamy, o kurczę, tu jeszcze nie zauważyłem. Tu jeszcze w Vanguardzie mieliśmy u Skavena, u Alkraga jeszcze mamy tak, Wheels of Doom, czyli ten rorowy Doom Wheel, a u Vampira mamy y, The Dire Pack i The Chillgeist, czyli te dwa rorowe oddziały jazdy, więc to ciekawie. No i wampiry robią to, co powinny robić, czyli po prostu tak, tu sobie bezpiecznie, znaczy bezpiecznie, tu sobie wolno tam na dole idą, a tutaj jednostki nietoperzy tu już sfokusowały Weapon Team, tu zaraz to katapult dobiegną, jeszcze w ogóle te wszystkie wargeisty, no Giselle zabiją i w ogóle no, źle to wygląda, w ogóle źle to wygląda teraz na przykład dla Skavena, w prostej, dlaczego? Jak jest taka sytuacja, mi się to nie podobało, co zrobiłeś troszeczkę, ale tak, bo po co biegniesz tutaj tą całym swoim frontem? Żeby zatrzymać te wojska na dole. No dobra, spoko, ale tych wojsk było bardzo mało. Tutaj większość, większe siły wampira były w powietrzu i patrz, co one zrobiły. One po prostu tu polecą i wszystko ci zmasakrują. Wszyscy strzelcy zostaną tu wypukani do zera. Patrzcie, no patrzcie, co się stało z Weapon Teamem. On dosłownie wyparował w pięć sekund, został przestraszony, terrified. No, ratlingi tak samo, ratlingi to samo zrobiły. Tu gdzieś jakieś szare i w ogóle katapulty zostały się pozbyte. Są niby te halabardy, no ale bardzo ładnie tutaj Karlos to wszystko robi i sobie wyciągnął i uciekł. No, tu za to, tu za to Chillgeisty zostały okrutnie zmasakrowane przez tego Doomwheela, który ma magiczne pociski. Coś tu ucieka. Załoga, załoga katapulty, ale tutaj całkowicie zmasakrowani strzelcy. Jedni i tu drudzy. Na froncie wampiry już zderzyli się, znaczy zderzyli się, zderzyły się wampiry. No i tu raczej to wszystko zostanie wyssane przez Mortis, Mortis i wybity przez Graveguardy, tak? Wybity przez Graveguardy. Jeszcze w ogóle tutaj mamy szarże w plecy, żeby to wszystko wystraszyć tymi naszymi wargeistami. I ja powiem tak, ja jestem zadowolony, że w ogóle są użyte wargeisty, bo bardzo rzadko widzimy tą jednostkę na polu bitwy. Zresztą o, moim zdaniem też troszeczkę jest słaba, ale w ostatnim patchu dostała tam jakiegoś buffa, nawet takiego konkretniejszego, więc miło widzieć, że na przykład da się jednak gdzieś to zagrać, tak? Że da się gdzieś to zagrać. No i dosyć dobrze to wygląda, patrzcie, kurczę, ten Air Force jak tu sobie ląduje, no to na szarży bardzo dużo damage'u robi. No tu szczury na froncie to już się całkowicie wysypały, tu już prawie nikt nie został, już nikt nie został. Więc zostało nam się tylko pozbyć tak, szczuroogrów, halabard i lorda. Mamy Ikita, który tutaj w ogóle, o, nie wiem, chciał gdzieś sobie coś użyć, jakiś miotacz ognia, walczy, biedny, ale to jest za dużo tych wszystkich wampirów. Moim zdaniem on tutaj nie wytrzyma. Jeszcze leci ta cała chmara innych gości tu na ziemi. Leci sobie nekromanta. Gdzie jest Hellman? Hellman sobie tutaj siedzi i czaruje.
Hellman w ogóle najlepszy lord, najlepszy lord wampirów. No duże propsy, tutaj powiem tak, e, trochę wrócił mi humor, mimo tego e, pierwszego, e, co zrobiłeś tam na końcu bitwy, to jednak wracam ci teraz tutaj honor, bo no, zagranie Hellmanem Gorstem, no to jest już, to jest już odwaga, to jest odwaga. No i chyba, chyba wydaje mi się, że poczułeś się do obowiązku, że tak trochę nieładnie zrobiłeś w pierwszej bitwie z przeciwnikiem i mówisz, dobra, zagram Hellmana. E, troszeczkę mówisz, znaczy to nie są w sumie fory, tylko na zasadzie, że będziesz miał okazję, znaczy dasz przeciwnikowi szansę, żeby go zabić, tak? Bo minusem tego lorda niestety jest to, że jest strasznie wolny. Speed dwadzieścia trzy, no panowie, nie oszukujmy się, dwadzieścia trzy to nie jest zbyt szybko. No i mamy bitwę, mamy bitwę tutaj całej chmary wampirów kontra resztki szczurów i wydaje mi się, że niestety szczury nie są w stanie tego wybronić. Mamy tu lorda, mamy Doomwheel, ale to wszystko będzie z terror, terror wbity przez nasze terrorgeisty, tak? One gdzieś tu mają w ogóle terror? Gdzie są terrorowe? Tak, one mają terror w ogóle, to jest bardzo dobre. Nawet nie wiedziałem. O kurde, nie umiem tego namierzyć. Halo, halo. Tu, widzicie, patrzcie. Terror i strach. No, Hel Hellman widzimy. Bitwa się kończy, a ten biedak jeszcze nie przejechał rzeki. Idą sobie tutaj, zombiaczki lecą. Chyba z loru w ogóle to tak wygląda, że te zombie, co pchają ten wózek, to są jego bracia. Już gdzieś tam zginęli, a on stwierdził, że on, on tak bardzo ich kochał, że ich odkopie i ich wskrzesi. I teraz mu służą jako niewolnicy. No super, fajnie. Jakoś tak. <laughs> Gdzieś katapulta się wróciła, ale została szybko wyłączona. Tu gdzieś pistolety się wróciły, ale za chwilę też zostaną wyłączone. No i halabardy. Halabardy całkiem zgrabnie się trzymają z verminy. sto siedemdziesiąt, znaczy sto siedemdziesiąt, siedemdziesiąt osiem jeszcze żyje. Ale mamy Mortisa, który wpadł i to wszystko wessa, wessa H P. Mam jeszcze pół H P na, pół H P na Mortisie i G G. G G G. G G G. No i nie zawiodłem się, nie zawiodłem się. Karlos, tak jak zwykle, prezentuje super bitwy, to tym razem ta, wamp-, ta wampirów mi się zdecydowanie podobała. No genialna była po prostu. Te obejście tej pierwszej linii z Kawena, no fajnie, super to wyglądało. No powiem tak, Alkrag, trochę pomogłeś przeciwnikowi, pomogłeś Karlosowi, no bo cały swój front poleciał do przodu, tak? Chciałeś zablokować tą rzekę, no i totalnie sobie odsłoniłeś plecy. Totalnie sobie odsłoniłeś plecy. Co mogę podpowiedzieć w takiej sytuacji? Wydaje mi się, że jak chcesz robić takie manewry, jeżeli na przykład zakładasz, że chcesz na przykład popchnąć swój front do przodu i strzelać się tak na mocnej odległości, więcej szczuroogrów, więcej szczuroogrów, które są dobrym blokerem, żeby ewentualnie bić na przykład takich właśnie strzelców, znaczy strzelców, takich lataczy, którzy gdzieś podbiegną, lekką jazdę, która z reguły właśnie gdzieś lekka jazda się wybija, albo jakieś takie ukryte jednostki. Więc tyle. <clears throat> Tyle z podpowiedzi dla Alkraga i dla Karlosa. U Karlosa chyba się nie mogę tutaj za bardzo niczego czepić, poza tym jednym takim troszeczkę niefajnym momentem na końcu. No ale tyle. Gratulacje jeszcze raz dla Karlosa za wygranie dwa zero z Alkragiem. Żeby nie było, proszę mi tutaj w komentarzach nie robić żadnej, żadnych tam problemów o tym cycle, cycle charge'u, tak? Już o tym mówiłem, wystarczy. Każdy jest tego świadomy.
No, ja bym chciał, żeby po prostu nie było takich rzeczy za dużo. Niekiedy jak jest, no to trudno, trzeba będzie to przepolać i zrobić reprymendę danemu graczowi, tak jak na przykład ja teraz robię tu Karlosowi za tą pierwszą bitwę. I moim zdaniem lepiej po prostu nauczyć się grać bez tego. Nie wiem, mi po prostu więcej satysfakcji sprowadza, znaczy daje gra, w której wygram na zasadzie, że po prostu pokonam build przeciwnika, nie używając takich rzeczy. O, tak to ładnie powiem. I na tym chyba skończę. Jeszcze raz gratulacje dla Karlosa, gratulacje dla Alkraga za fajne gry i dziękuję wszystkim za uwagę. Z tej strony Mist i zapraszam do kolejnego materiału. Cześć.